Ostatnio pojawiło się kilka ciekawych pytań o montaż sprzętu z szafkami z listwą, a już Wam pokażę, co możemy zrobić. Tak jak widać, tutaj mamy listwę Schuko i o ile z tej strony możemy to normalnie wkręcić, tutaj już nie przykręcimy, bo mamy naszą listwę. Mamy możliwość zakupu i wlepienia takiego profila z MDF-u, nawiercenie jego. Tak to wygląda. Albo skorzystać z takiego elementu montażowego. Normalnie on jest do listw poziomych, a możemy go sobie tutaj wmontować od środka, zamontować, a wtedy od przodu wkręcamy naszą śrubkę. Musimy zaznaczyć sobie naszą wysokość. Tutaj mamy zaznaczone, wkładamy nasz element i przykręcamy w tylnym otworze jednym wkrętem. Tutaj mamy już zamontowane, więc wkładamy piecyk z powrotem. I po dosunięciu piecyka jest idealnie. Wystarczy przykręcić.